Dzień dobry Państwu, Krzysztof Jackowski, jasnowidz. Zostałem poproszony po raz wtóry przez portal Faktu o to, żebym wypowiedział się na temat aktualnej sytuacji na świecie. Co czynię? Najpierw może powiem parę słów o moich poglądach, których się nie wstydzę, a których właśnie nigdy nie wygłaszałem. Oto moje poglądy są następujące co do aktualnej sytuacji na świecie. Uważam, że pan Putin nie jest człowiekiem, którego należy opluwać. Nie jest to człowiek, który jest złym politykiem. Uważam, że Putin prowadzi bardzo mądrą politykę, także względem Ukrainy. To, co się stało na Ukrainie, jest to na pewno interes także bardzo mocno rosyjski, z powodu tego, że mieszka tam ogromna ilość ludności rdzennie rosyjskiej. Tak jak na samym początku konfliktu pytany właśnie przez portal Faktu o to, co ja sądzę, co się stanie na Ukrainie, powiedziałem, że nie będzie z tego wielkiej wojny, natomiast powiedziałem, że Ukraina zostanie podzielona. De facto to podzielenie już nastąpiło i prawdę mówiąc, oprócz tam jakichś drobnych potyczek, podział Ukrainy jest faktem, że właśnie mądra polityka na ostudzenie emocji, mądra polityka Putina spowodowała, że ta wojna się nie rozprzestrzeniła. Także zachowanie prezydenta Ukrainy wskazuje na to, że prezydent Ukrainy jest gotowy do dialogu i chce tego dialogu. Uważam, że powinniśmy się cieszyć, że Rosja z Ukrainą zachowały światowy rozsądek, nie tworząc zarzewia wojennego głębokiego, a mogło do takiego dojść. Ciekawy jestem, jak wyglądamy teraz my Polacy, nasi politycy, którzy tak mocno angażowali się słownie w tą wojnę. Polityka to gra wyważonych słów, więc wydaje mi się, że nasi politycy troszeczkę wyszli przed szereg. Oby to się w przyszłości nie odbiło na naszej gospodarce.
No to trzeba spokojnie. Uważam, że w Rosji sytuacja i na Ukrainie sytuacja zaczyna się uspokajać i ona się w dłuższym etapie czasowym uspokoi. Natomiast niestety wojna nadal trwa. Oto kraje arabskie i Bliski Wschód, tam niestety wojna się rozprzestrzenia, jak wszyscy na pewno słyszeli. Dzisiaj została bombardowana Syria przez wojska między innymi amerykańskie. Ameryka jest mniej skora do dialogu jak Rosja i realizuje swój plan, ja bym to nazwał napastniczy, plan, który jest no, co najmniej dyskusyjny. Bałagan na Bliskim Wschodzie jest potężny, chociażby w Iraku, gdzie tak naprawdę dochodzi do ludobójstwa na dużą skalę, plemiona i kulty religijne, z czym Ameryka sobie nie potrafi poradzić, prócz brutalnych nalotów, gdzie giną i winni, i sprawiedliwi. Uważam, że jest to w dużej mierze barbarzyństwo. Polityka wojenna Ameryki jest w pewnym sensie barbarzyństwem. Moim zdaniem zasługuje na sankcje, ale o tym się nie mówi. Zwróćmy uwagę, że żyjemy w świecie kompletnej dominacji europejsko-amerykańskiej, gdzie tak naprawdę narzuca nam się kategorię myślenia, kto jest dobry, kto jest zły. A przez to, że jesteśmy medialnie, przez telewizję, przez prasę, już można powiedzieć wykształceni, nasz światopogląd coraz mniej wypływa z nas, a z tego, co oglądamy i czytamy, jest on bardzo skrzywiony. Nawet się nie zastanawiamy nad tym, dlaczego tak się dzieje. A dzieje się bardzo źle. Wojna istnieje, wojna jest. To, że na Bliski Wschód jest dalej od nas, ona nas mniej interesuje, ale powinna nas interesować, ponieważ to jest duży ogień, to już nie jest coś, co się tli, to jest duży ogień, którego naprawdę może coś wybuchnąć. Uważam, że okres najbliższych miesięcy jest nadal okresem bardzo niebezpiecznym dla Europy. Uważam też, że powinniśmy się obawiać jednej kwestii, żeby nie wynikła prowokacja jeszcze w stosunku do Ukrainy. Powinniśmy myśleć w sposób taki, żeby prezydent ukraiński zachował się w sposób bardzo zrównoważony i traktował Rosję jako partnera, a nie jako wroga. To w imię pokoju, między innymi Polski. To wszystko, co myślę. Dziękuję.